Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o siedemnastej w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Maczek, a w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z egzaminem R H C S A, system plików. System plików w systemie G N U Linux to format odwróconego drzewa. Schemat znajduje się po prawej stronie. Na górze znajduje się główny katalog, tak zwany root, a od niego tworzona jest pozostała struktura katalogów, które pełnią konkretne funkcje, o których opowiem za chwilę. Główny katalog oznaczony jest jako slash, szczególnie istotna sytuacja w momencie, gdy pracujemy z konsolą w systemie Red Hat, ale również w innych systemach opartych o jądro G N U Linuxa. Pozostałe katalogi w strukturze są podkatalogami właśnie katalogu root i zaczynają się właśnie od slasha. Na przykład katalog slash boot, gdzie slash to główny katalog oraz podkatalog oddzielny byt niejako w formie katalogu boot. I teraz krótkie informacje o wybranych katalogach. Zacznę od katalogu slash boot, czyli o katalogu, który przechowuje pliki odpowiedzialne za uruchomienie systemu operacyjnego. Kolejnym katalogiem jest katalog dev, czyli przechowuje on pliki urządzeń, ze względu na to, że cała konfiguracja systemu operacyjnego G N U Linux oparta jest o plikach, tak też urządzenia, które są podłączone na stałe lub też podpinane czasowo, tak jak pendrive'y czy dyski przenośne, są plikami konfiguracyjnymi dostępnymi dla systemu. Kolejnym katalogiem jest katalog E T C, który przechowuje pliki konfiguracyjne specyficzne dla systemu, czyli wszystkie katalogi, odpowiedniki systemów operacyjnych Microsoftu i inni, które przechowują w postaci pliku tekstowego konfigurację dla konkretnych elementów systemu, na przykład jaka usługa ma się uruchomić po starcie systemu, po jego zalogowaniu. Katalog Home, szczególnie przydatny i istotny dla użytkowników, którzy pracują na systemach G N U Linux jako użytkownik końcowy. W strukturze katalogu Home znajdują się podkatalogi dla każdego użytkownika, które domyślnie tworzone są w momencie utworzenia konta użytkownika, natomiast są one tworzone przy pomocy automatycznej czy też domyślnej konfiguracji, natomiast można taką konfigurację zmienić. Natomiast uznajmy, że katalog Home jest katalogiem praktycznie zawsze domyślnym, jeżeli nie zostały zmienione konfiguracje, które odpowiadają za to, w jakiej ścieżce użytkownicy swoje katalogi domowe mają. No i oczywiście w takich katalogach wszystkie pliki użytkownika, do których ma dostęp tylko on, i oczywiście użytkownik root jako administrator. Sam root posiada również swój własny katalog, natomiast jest on odseparowany. Nie znajduje się on w ścieżce slash home, natomiast w ścieżce z głównego katalogu slash root i do niego ma dostęp tylko i wyłącznie root lub też użytkownik, który takie prawa nabył. Natomiast zwykły użytkownik, pomimo tego, że będzie próbował do niego się dostać, będzie miał zawsze informację o braku dostępu. Katalog run, który zawiera dane środowiska wykonawczego, czyli listę plików, które odpowiadają procesom, które zostały uruchomione od ostatniego rozruchu systemu operacyjnego. Są to informacje opisujące identyfikatory procesów oraz pliki bloka tak zwanych logów. I tutaj ten katalog jest odbudowywany czy też odzyskiwany przy każdym rozruchu, oczywiście na podstawie domyślnych ustawień. Te procesy są uruchamiane w momencie, gdy system startuje po jego wcześniejszym wyłączeniu. Natomiast tutaj warto wspomnieć, że w poprzednich wersjach systemu Red Hat katalog ten znajdował się w dwóch różnych lokalizacjach, czyli var run oraz var log. Teraz wszystko znajduje się w katalogu run. Oczywiście jako administratorzy możemy tam zajrzeć, aczkolwiek zmiany, które chcemy dokonać, mogą być niebezpieczne dla uruchomionego systemu, natomiast dostęp jako taki mamy jako administratorzy. Katalog temp jest to miejsce, w którym można zapisać pliki tymczasowe. Szczególnie robi się to przy testach skryptów, gdzie musimy wygenerować listę plików testowych na podstawie pisanego skryptu, aby nie zaśmiecać po prostu innych lokacji, wrzuca się je do katalogu temp. Natomiast w momencie, gdy przez dziesięć dni nie zostaną zmienione, są automatycznie usuwane z tego katalogu. Mamy również katalog var temp. Jest to również katalog tymczasowy, do którego możemy zapisywać pliki, natomiast w momencie, gdy są one niezmienione, nieużywane, po trzydziestu dniach następuje automatyczne ich usunięcie. No tutaj myślę, że taki okres można by było nawet pokusić się, aby były tam zapisywane jakieś dodatkowe logi, które nie są krytyczne, natomiast jeżeli chcemy do nich zajrzeć, powiedzmy do trzydziestu dni wstecz, możemy je tam zapisać, a odpada nam oczywiście tutaj kwestia tego, że trzeba je w jakiś sposób czyścić, będą one czyszczone po prostu automatycznie. Katalog user, który zawiera zainstalowane oprogramowanie, biblioteki współdzielone oraz pliki i dane programów tylko do odczytu. Natomiast tutaj warto również powiedzieć, że wewnątrz katalogu user znajdują się jeszcze podkatalogi, takie jak bin chociażby, czyli polecenia użytkownika, user sbin, polecenia administracji systemem, user local, lokalnie dostosowane oprogramowanie. Także tutaj warto o tym pamiętać, że jest podział, nie tylko katalog user, który zawiera ogólnie oprogramowanie, ale również jego podkatalogi są istotne. Następnie katalog var. Tutaj przechowuje zmienne, które są modyfikowane pomiędzy rozruchami. I pliki, które mogą się tam znaleźć, to pliki dynamiczne, czyli pliki baz danych, katalogi pamięci podręcznej, czyli cache'u, pliki dziennika, dokumenty w buforze drukarki, zawartość witryny i tak dalej. Więc tego typu dane znajdują się właśnie w katalogu var. Krótkie wprowadzenie do struktury plików w systemie operacyjnym G N U Linux, natomiast oczywiście to nie wyczerpuje tematu. Natomiast warto o tych podstawowych katalogach wiedzieć, takich jak boot, takich jak home. I tutaj warto również dodać, że część katalogów, które są w systemie operacyjnym pozostawione na domyślnych ustawieniach, mogą być niewystarczające, dlatego tworząc nową instancję systemu operacyjnego G N U Linux, warto rozważyć możliwość tworzenia tych katalogów, jak chociażby var czy też home, na oddzielnych partycjach, tak aby w momencie, gdy mamy tam dużo plików i przyrost w pewnym momencie może być niekontrolowany, warto rozważyć, aby były to oddzielne partycje, ze względu na to, że wykorzystanie stu procent miejsca na przykład dla katalogu home nie spowoduje nam wyłączenie czy też zatrzymanie systemu, ze względu na to, że jest to oddzielna partycja i po prostu jeżeli braknie miejsca, to nie będziemy mogli dodać żadnych plików do katalogu home, czy też użytkownicy nie będą mogli. Natomiast nie spowoduje nam to niestabilności w działaniu systemu, ze względu na to, że ten katalog jest na innej partycji i pozostałe partycje, które odpowiadają chociażby za rozruch, czy też za działanie systemu operacyjnego, będą w stanie nadal działać, a my będziemy oczywiście mogli zareagować, szczególnie jeżeli mamy ustawiony dodatkowy monitoring, będziemy w stanie zareagować i przejrzeć te katalogi użytkowników i ewentualnie wyczyścić z nich dane. Natomiast warto oczywiście mieć ogólny pogląd, że urządzenia, na przykład takie jak pendrive, czy też dyski zewnętrzne podpinane pod serwer, czy też pod stację roboczą, w momencie ich podłączenia tworzy się oddzielny plik konfiguracyjny w katalogu dev. Także tutaj jest to istotna informacja, w jaki sposób system operacyjny się zachowuje, tak aby w momencie problemów zareagować w odpowiedni sposób. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.